Chciałbym Was zaprosić do udziału w takich eventach, które tworzymy. Yy, pozwolą Wam one na to, żeby poprawić swoje zdolności za kierownicą. Pozwoli Wam to yy, poprawić swój czas reakcji. Yy, jeśli przyjedziecie z rodziną, będziecie mogli wspaniale spędzić dzień jakoś inaczej, coś zrobić innego niż do tej pory robiliście. Yy, a ja Wam zapewniam, że jeśli przyjedziecie i to zrobicie, to będzie wasz najlepszy dzień, który będziecie pamiętać bardzo długo. Na tym torze zaczynał jeden z najlepszych kierowców, mistrz świata, swoją karierę. Później przeszedł do F jeden, my też tu zaczynaliśmy. Jeździmy już od prawie dwóch lat. Mam tu przy sobie Colina, który jest z nami od roku. Niedawno mu cyknął rok, także brawa dla niego, ma bardzo dobre postępy. I co my robimy? Szkolimy, szkolimy takich właśnie młodych chłopaków w kartingu. Chcemy, żeby coraz więcej naszych zawodników tu jeździło, ale nie tylko. Chętnie witamy każdą, e, e, każdą osobę chętną do takich e, przejażdżek, czy na poważnie, czy tylko rekreacyjnie. E, dzisiaj jesteśmy na torze z jednego powodu. Mamy do pobicia e, rekord, ustanowić rekord, który odda cześć, hołd naszym polskim lotnikom z dywizjonu trzysta trzy.
Ta, chcemy tak samo jak oni dokonywać rzeczy niemożliwych, trudnych w, w osiągnięciu.
Jest, naprawdę nie jest łatwo, ale my próbujemy jak najmocniej. Trzeba bardzo trenować, żeby coś takiego zrobić.
Tak, właśnie chciałem wam powiedzieć, że trzeba być bardzo skupionym na tym, co się robi. Yy, trzeba trzymać linię, oczywiście trzeba uważać też na wolniejszych zawodników, których dzisiaj mamy na torze i trochę nam przeszkadzają, ale my się nie poddajemy, ciśniemy z tematem i mam nadzieję, że w tej chwili mamy ponad dwieście pięćdziesiąt kółek przejechany, że zrobimy te trzysta trzy mile i ciśniemy z ogniem.
Chcielibyśmy dotrzeć do Was, rodzice, którzy może na pozór boicie się puścić dziecka na tor kartingowy, żeby mogli spróbować swoich szans w treningach. Jest to bezpieczne. Powiem Wam na przykładzie mojego syna. Kiedy pierwszy raz zainteresował się, miał siedem lat. Pojechaliśmy spróbować na tor amatorski i dopiero rok temu, kiedy spotkałem, poznałem Roberta, zobaczyliśmy, że Max ma już ponadroczne doświadczenie i jakie sukcesy osiąga. Mojemu młodemu to się spodobało. Colin już jeździ rok czasu, wspina się po szczeblach pomału, ale niedawno zdał licencję, miesiąc temu i teraz ciężko jest przeżyć weekend, spędzić go weekend w inny sposób niż na, na torze kartingowym, gdzie zwykle mamy w piątki treningi i w sobotę zawody, albo w sobotę treningi, a w niedzielę zawody. Przyszły tydzień wielkanocny akurat zostajemy w domu, no i jest to zaskoczenie dla dziecka, że jak to, przecież moglibyśmy gdzieś pojechać. Już praktycznie nie wyobraża sobie weekendu bez, bez ścigania się, bez jeżdżenia. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
Do zobaczenia wkrótce. Jestem z was dumny, chłopaki. Do boju.
Powiedzcie, jak było?
Dobrze?
Fajnie.
Ciężko? Trudno?
Nie, łatwo.
Łatwo?
Przejechalibyście jeszcze?
<laughs> Jeszcze?
Dalibyście radę?
Tak.